Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Dziś zrecenzuję dla Was zabawkę z serii Transformers trzy Dark of the Moon Megatrona klasy Commander. Zacznijmy od kwestii rozmiarów. W tej klasie Megatron w trybie pojazdu mierzy dziewięć centymetrów z malutkim hakiem, raptem parę milimetrów, także jest to zabawka zdecydowanie większa od klasy Legion, ale wciąż mniejsza od Deluxów. Także jak widzicie, od czasów mojej recenzji wersji Voyager Megatron mocno się skurczył, ale nadal zachowuje swój tryb alternatywny z Dark of the Moon, którym jest ciężarówka Mack Titan, mocno zmodyfikowana, żeby nie powiedzieć mocno zdezelowana do formy opancerzonej cysterny. I mówię wam, ten tryb pojazdu jest tak brzydki, że aż ładny. Naprawdę cała jego kolorystyka, wszystkie jego detale sprawiają, że ten tryb samochodu naprawdę zdaje egzamin i przyznaję, nawet bardziej przypomina mi coś wyciągniętego z serii Mad Max niż z serii Transformers. Pomijając nadrukowane logo Decepticonów, mamy tu świetnie zrobione rury wydechowe, te wszystkie nity, zbiorniki na paliwo, fantastyczny zderzak, którego detale mnie powalają i nie chodzi mi nawet o to logo Mack, które tutaj zamontowano, ale o te detale wciągarki, o te wielkie, wielkie szpikulce w zderzaku, które nie wróżą niczego dobrego osobie, która stoi przed tym autem. Asymetryczne szyby, gdzie jedna z nich jest bardziej wypuszczona na zewnątrz od drugiej. Jeszcze więcej nitów. Jeszcze więcej nitów. Wloty powietrza, wyloty powietrza, klamki. To wszystko sprawia, że ten tryb pojazdu naprawdę jest ładny i gdybym miał się czegoś czepiać, a niektórzy z was wiedzą, że lubię to czasem robić, to rozmiar pojemnika cysterny, który jest, yy, wydaje się, taki trochę tyci na tle reszty pojazdu. Zresztą muszę wam pokazać coś, co chyba wyjaśni całą sprawę. Tu mamy wersję Commander, a tu mamy wersję Voyager. I jeśli wam się wydaje, że wersja Commander po drodze straciła gdzieś trochę ciała, to macie rację, bo to składa się tylko i wyłącznie z przodu z ciągnika formy Voyager. Z jakiegoś powodu odrzucono przyczepę, co wydaje się być trochę dziwne, bo w przypadku Optimusa Prime'a przeskalowano cały pojazd, całą jego okazałość. No dobrze, Optimus Prime w żadnej konfiguracji podstawowej nie miał długiej przyczepy za sobą, ale mimo wszystko Tutaj przyczepa byłaby naprawdę miłym dodatkiem, bo jak widzicie, tutaj zbiornik na jakąkolwiek ciecz Megatron chce nam przewozić zajmuje całkiem niezły kawałek trybu pojazdu, a tutaj trzeba było to trochę przyciąć, w związku z czym tutaj wygląda to po prostu trochę śmiesznie. Natomiast co mnie ciekawi, jeśli porównamy Commandera i Voyagera tak, że tak powiem, zderzak w zderzak, to zauważycie, że Commander jest naprawdę niewiele mniejszy i można powiedzieć, że cały Commander składa się z tego, co w formie Voyager stworzyłoby ramiona, korpus i fragment nóg. Także jest to całkiem ciekawe. Jeśli chodzi o funkcjonalność, wszystkie sześć kół na Megatronie to oddzielne części, co jest dobre, ale jak widzicie, z podwozia wystaje mu część trybu robota, która momentami wystaje wręcz niżej od samych kół, przez co kręcić po posadzce to się specjalnie nie chce. Pociesza za to fakt, że tak jak w przypadku Commander Optimusa Prime'a, tak i tutaj rury wydechowe mogą przyjmować broń klipsową, także jeśli ktoś potrzebuje dozbroić Megatrona, ma jakąś tam możliwość. Nadszedł czas na porównania i zaczniemy od innych Commanderów z serii Transformers Dark of the Moon, które posiadam, a które nie są samolotem. Także tutaj widzimy Optimusa Prime'a, a tu Sentinela Prime'a. A tu dorzucimy jeszcze mały samochód z Lego City, Optimusa Prime'a w wersji R P M i DeLoreana w wersji Hot Wheels. Swoją drogą, jak widzicie, niektóre elementy Optimusa Prime'a i Megatrona da się wymienić pomiędzy figurkami, ale przyznaję, że żadna z nich nie wychodzi na tym idealnie, bo w przypadku Megatrona silniki rakietowe Optimusa Prime'a nie chcą się złożyć do końca, bo po prostu nie mają miejsca, a w przypadku Optimusa Prime'a zbiornik musi być nałożony odwrotnie, żeby w ogóle miał miejsce, a i też nie chce do końca wchodzić, bo brakuje mu słownie fragmentu milimetra, żeby chciał się zatrzasnąć na miejscu. Także był tu pewien potencjał, ale chyba nie został do końca wykorzystany. Teraz możemy zająć się już transformacją. Po pierwsze musimy odczepić zbiornik z tyłu ciężarówki. I teraz musimy przejść na podwozie, gdzie lekko odchylamy te części, które nam wtedy przeszkadzały w obrocie kół, które są przed ramionami. Teraz musimy lekko rozczepić dach i te części rozchodzą się, jak widzicie, tu górna część nóg się prostuje, prostuje się też krocze i tworzymy z tego, powiedzmy, linię prostą. Teraz dzięki temu możemy rozczepić już nogi i odchylić te części do tyłu i obrócić je, by uzyskać gotowe nogi trybu robota. Teraz przechodzimy lekko tu i odciągamy lekko zderzak w dół, co pozwoli nam rozchylić fragmenty maski na górną część ramion.
Właśnie w ten sposób. To się opuszcza na stawach kulkowych. I teraz prostujemy ramiona. Opuszczamy zderzak na korpus. I sam Megatron jest już gotowy. Choć powinniśmy jeszcze zająć się jego bronią, która formuje się ze wspomnianego zbiornika, który rozczepiamy. Te elementy wyciągamy na zewnątrz spod tej skorupy. To możemy lekko odgiąć do tyłu. I teraz już razem z bronią Commander Megatron w trybie robota jest gotowy. A oto tryb robota, który jest ok. Nie jest tragicznie, ale rewelacyjnie też bym powiedział nie jest, bo od razu widać, jak bardzo na tle wersji Voyager Commander jest uproszczony. Dobrze, można powiedzieć, że to nadal jest Megatron, posiada niektóre detale, które są wspólne z Voyagerem, ale wrażenie, że wszystko zostało przeskalowane, naprawdę uproszczone, jest wszechobecne i trochę mi to przeszkadza, bo przyznaję, Voyager miał świetny wygląd, świetne detale, być może jedne z najlepszych w całej serii, a tutaj wszystko widać, że chciano upchać jak najwięcej Megatrona do dwa trzy razy mniejszego ciała, ale skutki są różne. Na pewno dobrym jest to, że nie mamy tu za dużo niepotrzebnych detali na plecach i ta figurka ma detale z każdej strony, ale mimo wszystko brakuje mi tutaj uczucia grozy, które człowiek może mieć, gdy patrzy na większą wersję tej postaci. Przynajmniej głowa jest całkiem nieźle zrobiona i trzeba przyznać, jak na tak mikre rozmiary postarali się, aby była dobrze pomalowana. Mamy tu trochę szarej farbki i nawet czerwone oko, które wskazuje na uszkodzenia, które Megatron miał tam w filmie. I jak widzicie, Megatrona naprawdę dziwnie się ustawia w neutralnej pozie, bo nie da się go postawić idealnie prosto. Wszystko przez konstrukcję jego nóg. Jak widzicie, kolana po prostu nie chcą się nigdy wyprostować do końca, nie pozwala im na to ta część, a i też sam skos stopy sprawia, że Megatron przez trzy czwarte czasu wygląda, jakby wiecznie się garbił, a przyznaję, mi to średnio pasuje. Zajmijmy się teraz pozowalnością, ponieważ jest to Commander, głowa się w ogóle nie rusza, ale ramiona już tak. Jak mówiłem, tu mamy staw kulkowy, który z ciałem jest jeszcze połączony dodatkowym zwykłym stawem, także możemy osiągnąć niezły zakres ruchu w ramieniu i też trzysta sześćdziesiąt stopni, nie ma kłopotu, bo nic nam nie stoi na przeszkodzie na plecach. Dalej dzięki transformacji mamy podwójny staw łokciowy, który bliżej ręki jest też kulkowy, także możemy obracać rękę do woli i choć ręce wydają się, jakby były troszeczkę pozowalne, to nie, po prostu są wyprofilowane tak, aby wyglądały na chwytne i tu zresztą wchodzi broń.
Dalej w korpusie nie mamy żadnego ruchu, chyba że ktoś chce uznać to, ale przyznaję, jest to średnio użyteczne. I dalej mamy nogi, które do przodu wychylają się aż tak, co jest naprawdę ładne. Do tyłu aż tak, dopiero ten element na plecach im w tym przeszkadza. I możemy osiągnąć takie coś, także mniej więcej kąt dziewięćdziesiąt stopni. Szpagat teoretycznie możemy przyjść trochę bliżej do niego, kiedy ustawimy nogi tak, ale nigdy go nie osiągniemy w stu procentach. Dalej mamy kolana, które zginają się nawet nie dziewięćdziesiąt stopni przez ten dziwny nakolannik. I poniżej kolana mamy kolejny staw, choć przyznaję, nie jestem wielkim fanem stawów, które są pod kolanem. Także jak na Commandera pozowalność jest niezła, ale myślę, że można było tu upakować jeszcze kilka ciekawych smaczków, których tu po prostu nie ma. Jeśli chodzi o broń, Megatron szczęśliwie może trzymać broń wszystkich innych zabawek klasy Commander. Choć uważam, że jego własna broń w zupełności wystarczy mu do szczęścia, bo o ile dwa fragmenty małego zbiornika mogą się wydawać małym polem do popisu, to projektanci naprawdę się postarali i stworzyli Megatronowi całkiem ciekawą podwójną broń, która być może ma emulować trochę jakąś jego istniejącą broń. Są to dwa działka z niezłą ilością detali i co najlepsze, nie tylko nie przeszkadzają mu w pozowaniu, ale i też mają drugi połączony tryb. Choć zanim do niego przejdę, naprawdę muszę was uczulić. Uważajcie, jak stawiacie Megatrona, kiedy trzyma broń, bo ona po prostu bardzo, bardzo przenosi jego środek ciężkości do przodu, co przy jego krzywych nogach może szybko skończyć się małą katastrofą. Aby uzyskać drugi tryb, musimy połączyć oba fragmenty zbiornika w całość, choć z lufami wyciągniętymi na zewnątrz. Aby to zrobić, ściągamy ramiona pod zderzak. Są tak zrobione, że nie ma z tym kłopotu. I musimy teraz, używając stawów kulkowych w łokciach, wszystko tak ustawić, aby te połówki wyglądały mniej więcej tak jak w trybie pojazdu, pomijając lufy, które teraz są wyciągnięte i wykorzystując zaczepy, które są tak w zbiorniku, jak i te dwie pary zaczepów tutaj przy lufach, łączymy to w całość i uzyskujemy jedno super działo, które trochę mi przypomina broń, której Megatron używał dosłownie przez pięć sekund w pierwszym filmie Transformers. Nie wiem, czy to było nawiązanie celowe, czy po prostu projektanci wymyślili, że jeszcze to da się zrobić z tą bronią, ale jest to miły dodatek i fajnie jest, że Megatron na tle Optimusa może łączyć swoją broń w coś zupełnie nowego. Choć ponownie teraz mamy jeszcze więcej masy z przodu, także pilnujcie się.
No i w sumie broń można też wykorzystać jako, nazwijmy to, kule, które sprawią, że Megatron będzie stał i nie będzie chciał się przewracać, jeśli lufy będą dotykały ziemi. No i znowu nadszedł czas na porównania, tym razem szok dla trybu robota. Commander Optimus Prime i Commander Sentinel Prime. I z jakiegoś powodu naszło mnie, aby postawić tu też Dive Bomba, zabawkę klasy Basic, taki stary scout z czasów Transformers Energon. A tu Megatron w dwóch odsłonach. Commander i Voyager. Od razu widać różnicę między klasami, tak jeśli chodzi o rozmiar, jak i o ilość detali. Nie mogło też zabraknąć puszki powszechnego picia i potężnych dwóch złotych. Podsumowując, Megatron klasy Commander jest ok, ale niestety to ok jest bardzo blisko przeciętności. Widać, że projektanci z całych sił starali się przeskalować w dół Voyagera, który był naprawdę udaną zabawką, ale niestety przy mniejszych rozmiarach nie wszystko da się przenieść, co widać na przykładzie detali, które w trybie pojazdu są fajne, a w trybie robota widać są już bardzo uogólnione. I choć podoba mi się to, co zrobiono z bronią, to przy konstrukcji nóg jakiekolwiek próby bojowego ustawienia broni kończą się małym fiaskiem. Swoją drogą nogi to też kolejny gwóźdź do trumny tej zabawki. Są tak zrobione, że trudno postawić Megatrona prosto, trudno go wypozować, trudno z nim zrobić cokolwiek. Także wydaje mi się, że ten błąd akurat można by było łatwo poprawić, trochę zmieniając kształt stóp, poprawiając kolana, ale tego nie zrobiono, przez co dostajemy zabawkę, która nie zawsze chce z nami współpracować, a to, jak wiadomo, nie jest fajne. Także jeśli ktoś chce zbierać wszystkie komandory z Dark of the Moon, najlepiej zacząć od innych robotów, Megatrona zostawić sobie na koniec, a jeśli ktoś nie jest specjalnie przywiązany do tej klasy rozmiarowej, najlepiej od razu uderzać w Megatrona w wersji Voyager. Ten zakup na pewno Wam się spodoba. Wersja Commander już nie mam tej pewności. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.